Zobaczcie, kwiaty na moście zamiast kłódek. I to one są wszędzie, tam, na drugiej stronie. O, tutaj gdzie mój rower stoi. Wszędzie pełno kwiatów. Ja pierniczę. Chciałoby się powiedzieć, mają rozmach Białorusiny. No kurczę, fajnie to wygląda, naprawdę. Pomimo tej fatalnej pogody. No tu się niektóre doniczki poprzewracały, ale tutaj białe, białe już się mają dobrze. No i nasze kolory biało-czerwone, zobaczcie. I tam znowu fiolety. Aż rower zostawiłem, żeby to, żeby to nagrać. Trochę przyzumuję. Tam do końca cały most. Z drugiej strony też obsadzony. No i tam widać ten zamek, na którym byłem. Motorzysta tutaj jeździ po, po chodniku. O kurczę, ale mnie nastraszył. No ale oni tu jeżdżą takimi fajnymi elektrycznymi motorkami. Mają posprowadzane z Chin. U nas pewnie by to nie przeszło, bo to jakieś nie spełnia jakichś norm yy, unijnych i tak dalej, prawda? No i dobra, to tylko taka zajawka. No a jestem na głównym moście w Grodnie nad Niemnem. Pode mną ta rzeka to Niemen. Czyli dam tytuł, dam tytuł tego filmu Nad Niemnem. <laughs> Dzięki za uwagę i zapraszam do mapki w opisie.